Dobra, nagrywam dalej. To będą takie krótkie, po dwie, trzy książki. Kto będzie chciał obejrzeć wszystko, no to sobie obejrzy. Kto nie, to niech po prostu te rolki poprzewija. Victoria Jenkins, Dziewczyny w wodzie. Pierwszy tom. To akurat nie ma, ale chyba są trzy. Też mi się podobało, taki jakby kryminał. Dziewczyny, które prowadzą sprawy, również mają własne problemy. A ja lubię, jak główny bohater albo też inne postacie mają jakieś problemy osobiste, takie nie tylko w książkach, więc polecam. Paweł Jaszczuk, Akuszer śmierci. Wszystkie książki, które przeczytałam z asów kryminału, były the best of the best. To jest taka seria. W środku są wkładki z innymi częściami, a tu akurat są również pana Jaszczuka marionetki i plan Sary. Z tego co pamiętam, to marionetki były najlepsze. Gdzieś tam na półce, one są takie brązowe. O, nie wiem, czy będzie widać. Gówno widać, no ale dobra. Ale tam są. Cynowa Księga to jest ciąg dalszy Zabójczych Maszyn. Kolejny tom. W planie na przyszły rok mam do przeczytania dwa ostatnie. A lubię. To jest taka młodzieżówka. Ani to smut, ani to flaki. Przygodówka taka fajna, lekka, miła, przyjemna. Do przeczytania.